Maciej Orłoś pokazał zdjęcia ze ślubu. Przy okazji sprostował pewną nieścisłość. Maciej Orłoś, jeden z najbardziej rozpoznawalnych polskich dziennikarzy, oficjalnie potwierdził, że niedawno stanął na ślubnym kobiercu. W mediach społecznościowych opublikował zdjęcie, które rozwiewa wszelkie wątpliwości. Jednocześnie zdecydował się wyjaśnić pewną nieścisłość, jaka pojawiła się w medialnych doniesieniach. sześćdziesięciopięcioletni dziennikarz i czterdziestoczteroletnia Paulina Koziejowska poznali się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a ich związek rozwijał się bardzo szybko. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ogłosili zaręczyny. Sama Koziejowska nie ukrywała, że propozycja wyszła niespodziewanie i kompletnie ją zaskoczyła. Oświadczyny odbyły się w Londynie, a narzeczona wspominała w wywiadach, że było to dla niej niezwykle romantyczne przeżycie. Już wtedy para podkreślała, że nie zamierza długo odkładać ślubu. Spekulacje w sieci pojawiły się, gdy wspólnie wybrali się na Mauritius, a fani dostrzegli na ich dłoniach obrączki. Wzbudziło to lawinę pytań o to, czy uroczystość odbyła się właśnie tam. Dziennikarze są już po ślubie. Paulina Koziejowska potwierdziła. Teraz wątpliwości zostały ostatecznie rozwiane. Orłoś i Koziejowska są już małżeństwem, a egzotyczny wyjazd był jedynie okazją do świętowania w wyjątkowych okolicznościach. W niedzielę rano fani dowiedzieli się o wszystkim od Pauliny Koziejowskiej, która w rozmowie z mediami potwierdziła, że ona i Orłoś są już po ceremonii. Powiedzieliśmy sobie, tak, szczegóły tego dnia chcemy zostawić na razie dla siebie. Pozdrawiamy z magicznego Mauritiusa, wyznała prezenterka w odpowiedzi dla portalu Pudelek. Maciej Orłoś pokazał zdjęcie ze ślubu. Później do tych doniesień odniósł się też świeżo upieczony mąż. W mediach społecznościowych zamieścił specjalne zdjęcie, które opatrzył wyjątkowym opisem. Ostatnio w mediach pojawiły się informacje o naszym ślubie. Niniejszym potwierdzamy, kilka tygodni temu powiedzieliśmy sobie, tak. Jednocześnie jednak prostujemy pewną nieścisłość, która wkradła się do informacji na ten temat. Otóż ślub wzięliśmy w Polsce, a nie na Mauritiusie. Na tę piękną wyspę wybraliśmy się w podróż poślubną. Pozdrawiamy Was i życzymy Wam dużo miłości, napisał Orłoś, publikując pamiątkowy kadr.